Z nami jest nowy zawodnik Skry Częstochowa, Tobiasz Kubik. Tobiasz, witamy serdecznie w naszej ekipie. Na początku chciałbym zapytać Cię, jakie emocje towarzyszą Ci po dołączeniu do Skry Częstochowa i czy uważasz, że to jest dobry krok w Twojej karierze pod kątem Twojego rozwoju?
Dzień dobry. Myślę, emocje to są, na pewno się cieszę, że dołączyłem tutaj do Skry. Jestem w tym samym miejscu, w Częstochowie, na miejscu. Czy to dobry krok dla mnie? Myślę, że czas pokaże. Uważam, że tak i będę chciał to też udowodnić na boisku.
Jesteś zawodnikiem dość uniwersalnym, który potrafi zagrać na kilku pozycjach. Na jakiej czujesz się najlepiej i czy ewentualnie wpływ na Twoją decyzję o dołączeniu do Skry Częstochowa miał fakt, że Skra również bazowo najczęściej gra podobnym ustawieniem co klub, z którego jesteś wypożyczony, czyli Raków Częstochowa?
Najlepiej czuję się na pozycji numer 10 ofensywnie. Nie przeszkadza mi również występowanie na wahadle, również znam doskonale to 3 lata w Rakowie tą formacją graliśmy, trenowaliśmy i czy brałem to pod uwagę? Myślę, że nie, ale jest to przede wszystkim duży plus teraz, patrząc na to, ponieważ nie muszę przyswajać niczego, ponieważ wszystko tak jakby już mam wkodowane.
W minionym sezonie zadebiutowałeś na boiskach Ekstraklasy. Jakie to było dla Ciebie przeżycie?
Myślę, że to było spełnienie moich marzeń. Teraz po prostu będę chciał starać się, żeby wrócić tam i myślę, że tutaj będę pokazywał jakość. Taki jest mój cel.
Czy myślisz, że po dobrym sezonie tutaj w Skrze Częstochowa będziesz w stanie wskoczyć na taki poziom, żeby na boiskach Ekstraklasy występować regularnie co tydzień?
Myślę, że zobaczymy to za rok. Będę robił, żeby tak było.
A czego oczekujesz w kontekście drużynowym od tego nadchodzącego sezonu?
Od drużyny nie oczekuję wiele. Przede wszystkim zaangażowanie widzę, że jest na wysokim poziomie. Jakość też jest bardzo wysoka. Myślę, że jak drużyna będzie podchodziła na 100%, to będą wyniki.
Dziękuję Ci bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję ślicznie.